Moi kochani, jak się tak patrzę z tego miejsca na was, jak niektórzy ziewają, już może głowa leci, to rzeczywiście widać, że niektórzy się bardzo wymęczyli na łyżwach i na sankach.
Żywa wodami potopu już nigdy nie będzie potopu niszczącego ziemię. Po czym Bóg dodał: a oto na obłokach, wtedy wspomnę na moje przymierze, które zawarłem z wami i z wszelką istotą żywą, z każdym człowiekiem.
Bruno Luaula. Baogie. Vieux Mulan.
I uśmiechnij się do niego serdecznie. O, popatrz, kto jest przy tobie. I uśmiech. Biegniemy, biegniemy. Uwaga, zakręt w lewo! I w prawo! I przeszkoda podwójna! To jest was! Kilka! I co tam jeszcze było płotko? Dobra. Uwaga, ślepy Indianin! Biegniemy dalej! Zakręt w prawo! Jeszcze raz w prawo! Teraz w lewo!
Takie bardzo maluteńkie. Kiedyś miałam właśnie takie, takie smutne zdarzenie, słuchajcie, takie bardzo smutne zdarzenie. Dojechaliśmy do takiej wioski, gdzie była impreza, zakończenie roku szkolnego. A jak jest impreza, to oni sobie robią takie masato. Wiecie, co to jest masato?
Bruno Luaula. Baogie. Vieux Mulan. Mosese akweyakate akitakate amatakate. Mosese akweyakate akitakate amatakate. Abarakunde guitare main, le vieux client au sing for you. Abarakunde guitare main, le vieux client au sing for you. You.
Niewolnicza praca i ja tam dalej nie wiem, co jest napisane.
No i te. W Peru dzieci pracują na roli, dzieci wrabiają cegły, aby ich rodziny miały za co żyć.
C'était un grand magicien qui m'a pendant six mille six cents jours. Sakoleman.
Są smutne i zmęczone tą pracą i dzieci ciężko pracują w kopalniach złota.
Pięknie, wielkie brawa dla grupy S Europy.
Alito, Tonton Jacques, Tamapasa, Toaliawa, Maître Kika, na Eden, Simba Loyenge.
Dzieci pracują od sześciu lat. Jak skończą sześć lat, zaczynają pracę.
Pięknie, wielkie brawa.
Nazwa, zobaczcie, jak próbują walczyć o lepsze życie. Zobaczcie, jak próbują walczyć o lepsze życie.
I tu zmień swoje życie, aby skutecznie walczyć z głodem. Świętość wzorem do naśladowania. I tu pomoc misjom. I to, żeby, i to, to nawrócenie jest.
I teraz wódz wybiera. Tra ta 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 ta.
A.